Jako pasjonaci stworzyliśmy w dwa tysiące osiemnastym roku Federację SilesianMMA. Zorganizowaliśmy już trzy gale, sukcesywnie podnosząc poprzeczkę. Pomimo wielu przeciwności, udało nam się stworzyć coś, co zyskało uznanie fanów M M A nie tylko na Śląsku. Jednak pasja i ogromna motywacja nie pozwoliły nam się zatrzymać. Czas na kolejny krok. Silesian M M A cztery. trzynastego listopada, Mosir Mysłowice.